Młode pokolenie jest tak obeznane z modą, że kiedyś my uczyliśmy uczestników, co mają robić, a teraz my często uczymy się od naszych uczestniczek. Ja podglądam, jak ten t-shirt jest tutaj wywinięty na drugą stronę, związany i rozcięty, albo jak z bluzy jest zrobiona sukienka, albo jeszcze coś zupełnie innego, więc jakby tam jest bardzo dużo takiej obserwacji też tego, co młode pokolenie teraz robi z modą i jest to fantastyczne.
No właśnie, no bo te ubrania, to nawet w mediach widać społecznościowych, nie? Że te ubrania można przerabiać na różne sposoby i wystarczy tylko je zawiązać.
Tak, i to jest olbrzymia kreatywność. I na tym właśnie też polega ten program, że to nie chodzi o to, żeby założyć cokolwiek, tylko o to, żeby wykazać się kreatywnością, pokazać swoją wyobraźnię. I właśnie takich osób szukamy i te osoby w tym sezonie znaleźliśmy. Ale też jest dużo takich ludzkich historii. Przyznam szczerze, że pojawiły się łzy w tym sezonie, bo było dużo takich mocnych wątków związanych z danymi bohaterami. I to też jest właśnie w tym sezonie ciekawe, że historia, że jest w danej osobie historia wspaniała, ciekawa, trudna.
Tak abstrahując od programu, tego co widziałaś, ogólnie jeżeli tak patrzysz na nas w wakacje, na to jak się ubieramy, bo są różne, przeróżne opinie, to co ty sobie myślisz właśnie o tym? Czy jest lepiej, czy jest gorzej, czy jest różnie?
Wiesz co, nie oceniam tego pod względem modowym, bo tak naprawdę każdy chce odpocząć. Ja jak jestem na działce, to też mam czapeczkę z daszkiem i t-shirt i nie zastanawiam się, czy to mi jedno do drugiego pasuje. Po co są też wakacje, żebyśmy nabrali dystansu do rzeczywistości, żebyśmy się wyluzowali, a nie spięci chodzili i zastanawiali się, czy ktoś nas inny ocenia. Myślę, że akurat wakacje nie są od tego. Nie jest to czerwony dywan.